W drodze powrotnej do swojego domu z pracy, no ale skończyło ci się paliwo, jest latte macchiato, żeby... Jest noc, jest godzina 23:27 i jest biała podłoga. Czemu ja mogę spróbować? O! <laughs> To jest horror.
A. Okej. O.
Idziesz dalej.
A! Żyjesz?
No.
Jakaś pani krzyczy. Wow.
Stałem.
A!
A.
Wow.
Tu można spaść. Chyba trzeba spaść. Ta, trzeba tu spaść.
No po co tak robisz? Mogłeś przejść, zobaczyć, czy przejdziesz. A, przejdę.
Nie.
Nie, nie da się przejść.
Jak dostał, to niech się chopa czy nosie.
Zgaś.
Nie gaszę.
No, zgaś.
Nie.
A możesz w ogóle zgasić?
Kurwa.
Chodź. Więc nie widzę, gdzie ty jesteś. Chodź, chodź tu, chodź tu do tego pomieszczenia.
Ale tu jest reinforcement, ja pierdolę.
Dobra, mam to gdzieś.
O, ej!
Ty, to ten SCP lampy. A to...
Nie, nie idziemy tam.
Idziemy tam, ja biorę krzesło, otwieraj drzwi, rzucę w nią.
Co ona coś powiedziała?
Ua! Ty, kobieta w faceta się zamieniła.
A.
Właś!
Siema.
Zbyszku.
Pijany. Siema. Halo, dobry, witam.
Zamknij drzwi za sobą, bo nie...
No kurwy!
Bo do chlewu nie wchodzi.
Jak można kurwa pisać?
Patrz, co ma. A! Ty! Jestem milion IQ, zablokowałem go kluczem, czaisz to?
Plecy! Jesteś idiotą czy nie?
Nie, ja go zablokowałem kluczem. Jest bezpiecznie.
Tak.